Dzień dobry, dzień dobry, kochani, witam bardzo serdecznie w kolejnym nowym dniu, czyli we wtorek 29 kwietnia, wróżbita Kordian. Witam. Dziś imieninki u Katarzyny, Rity i Bogusi. Wszystkiego najlepszego, drogie panie. Oraz dla urodzonych dziś 100 latek i dużo zdrówka. Kochani, za oknem słonecznie, ciepło, w końcu cieplej. Więc warto korzystać, kochani. Jak nie przed pracą, to chociaż po pracy, chyba że macie wolne, no to szalejcie cały dzień. Kochani, za chwilę wybierzecie sobie kartę od 1 do 3, oczywiście, już rozkładam, z energią dnia. Raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że wybierzecie jak najlepsze. Na koniec będzie przesłanie dla osób urodzonych dnia 29 i dla zodiakalnej panny. Kochani, przypominam, bo teraz jest bardzo dużo właśnie zapytań, więc żebyście wszyscy się zdążyli tutaj zapisać. I pytacie o to, horoskopy na maj i matrycę losu będę wykonywał jeszcze, będę podczas majówki wykonywał. Może nie będę dostępny cały czas, ale wszystko, co będzie zamówione, będę i w czwartek, i w piątek, i w sobotę, i w niedzielę wykonywał. Więc zapisy na <clears throat> horoskop na maj nadal piszcie prywatnie są. Kochani, jedyneczki. Jedyneczki dzisiaj mogą prosić o jakieś wsparcie. Może być potrzeba jakiegoś wsparcia. Rozmowy z kimś, sprawa domowa, sprawa rodzinna, osobista. Ktoś będzie musiał wam w czymś pomóc, więc kochani, jeśli jest taka możliwość, jeśli macie do kogo, mam nadzieję, że macie, nie wstydźcie się, warto poprosić i warto uzyskać. Na pewno nie zostaniecie z jakimś problemem sami. Dwójeczki. U dwójeczek przychodzi uzdrowienie. Uzdrowienie jakiejś sprawy emocjonalnej, zdrowotnej, jakiegoś problemu. Czyli dziś tak, możecie poczuć się lepiej, jeśli chodzi o strefę zdrowotną, fizyczną, ale również emocjonalną. I może się zakończyć właśnie jakiś problem pozytywnie dla was. Trójeczki muszą dzisiaj się nauczyć wybaczać. No, muszą się nauczyć wybaczać. Może być jakiś konflikt, stres związany w pracy, zawodowy lub powstający na tle materialnym. Gdzieś ktoś może przetrwoni pieniądze i was to zdenerwuje, ale wybaczajcie, machnijcie ręką. Może się poprawi. Kochani, no dzisiaj trochę widzę, że mniej pozytywnie energetycznie są te karty. Mam nadzieję, że jest najwięcej dwójeczek tutaj. Ale co by nie było, musi być dobrze. Kochani, osoby urodzone 29 znajdą w sobie odwagę, by sprostać temu, co dotąd budziło wasze obawy. Więc kochane, odważnie do przodu i pokonujemy lęk. A zodiakalne panny mają kartę energii, czyli wypełni was tęczowa energia radości i przyniesie wzrost witalności, więc panny dzisiaj też czują się dobrze, może jakieś wieczorne bailando. Wszystkiego dobrego, kochani, pozdrawiam, miłego dnia.